Zawsze mówię prawdę, czy mogę być szczera wobec ciebie i powiedzieć ci, nie umiałabym żyć bez twojej miłości. Jeśli naprawdę kochasz mnie, chociaż zostań jedyną bądź. Na wieki razem, nigdy osobno, nasza miłość będzie wiecznie trwać. Ty wiesz, że chcę słuchać twój operowy głos. Działasz na mnie jak na wampiry noc. Zawsze pamiętam dobrym aniołem być, zawsze pomagaj innym racz. Tylko tej jednej tobie użyczyłam mego serca na wieki razem. Nigdy osobno pokona zło nasze wspólne dobro. Długa szyja opera, zaśpiewa ci dźwięk wejdzie do twojego ucha i sprawi lepsze dni. Aha, aha, kocham cię. Aha, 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 kocham cię. Aha, aha, aha. Nienawidzisz, kiedy dzwonię co sekundę do ciebie. Nigdy nie wiedziałaś o tym, że wyśniłam cię. W telefonie zdjęcie twarzy masz. Za każdym razem, gdy myślisz o mnie, że jestem słaba, wolałabyś nigdy nie wiedzieć. Serce boli cię. Tę piosenkę na wieki razem, nigdy osobno śpiewam do ciebie. Na wieki razem, nigdy osobno, nasza miłość będzie wiecznie trwać. Ty wiesz, że chcę słuchać twój operowy głos. Działasz na mnie jak na wampiry noc. Zawsze pamiętam dobre, aniołem być. Zawsze pomagam innym, lecz tylko tej jednej tobie. Użyczyłam mego serca na wieki razem. Gdy osobno pokona zło nasze wspólne dobro. Długa szyja opera zaśpiewa ci. Dźwięk wejdzie do ucha i sprawi lepsze dni. Aha, kocham cię. Aha, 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 kocham cię. Aha, aha. Nie umiałabym bez ciebie żyć. Teraz z tobą w dzień bez ciebie piszę i powtarzam każde miłosne słowo. Nastała noc. Chcę być z tobą codziennie, nie tylko w niedzielę. Widzę cię w kościele i do Pana Boga. Módl się, razem się pomódlmy. Muzyka, muzyka, kocham cię. Aha, kocham cię.